Witajcie serdecznie w materiale, w którym porozmawiamy szerzej o niezrealizowanym i porzuconym zakończeniu Jurassic World Odrodzenie, gdzie to właśnie Ember, tyranozaur, miał lub miała zabić Distortusa Rexa. Nie przedłużając, zapraszam serdecznie do oglądania. Jurassic World Odrodzenie jest już po premierze od kilku miesięcy, jednak cały czas trwają zaciekłe dyskusje na różne tematy z nim związane. O nieścisłościach w lore, o tym, czy motyw mutadonów i D-Rexa był dobrym pomysłem, a także o tym, czy film jako całość wypada dobrze. W społeczności jurajskiej film ma bardzo mieszane oceny. Niektórzy twierdzą nawet, że jest gorszy od Jurassic World Dominion. Jednak wracając do tematu, Odrodzenie miało nam początkowo zagwarantować wiele rzeczy, które ostatecznie nie trafiły do finalnej wersji. Jedną z nich było porzucone, niezrealizowane zakończenie, w którym miało dojść do starcia pomiędzy tyranozaurem Ember a mutantem Distortusem Rexem. Walka miała najprawdopodobniej odbyć się tuż po lub w trakcie końcowej ucieczki naszych bohaterów. Być może dokładnie w momencie, kiedy Duncan odwraca uwagę Distortusa. Dzięki kilku twórcom na YouTubie można znaleźć autorskie wizje tego starcia. W tle możecie zobaczyć jedną z właśnie z takich animacji. Nazwę tego kanału znajdziecie właśnie pod tym wyświetlającym się filmem oraz w opisie tego filmu znajdziecie nazwę kanału oraz link konkretnie do tej pełnej animacji. Wracając jednak do Ember, pierwotnie miała ona wrócić na koniec filmu, by walczyć i zabić Distortusa Rexa. Pomysł porzucono ze względu na to, że byłoby to zbyt przewidywalne i przypominałoby wcześniejsze finałowe starcia z innych filmów, w których tyranozaur zawsze triumfował. Dodatkowo zwycięstwo tyranozaura mogłoby wzbudzić oburzenie wśród części fanów. Z mojej perspektywy mogło to wynikać z kilku oczywistych i prostych powodów. Numer 1. Dla wielu fanów tyranozaur zawsze musi wygrać, co mogłoby zostać odebrane jako powtarzalność i brak świeżości. Numer 2. Część widzów uważa Distortusa za silniejszego od tyranozaura, chociażby ze względu na jego rozmiary. Numer 3. Mogły pojawić się opinie typu: stworzyli go tylko po to, żeby tyranozaur miał co zabić. Warto jednak pamiętać, że Distortus Rex był mutantem z licznymi defektami. W filmie widzimy, że testuje własne możliwości i nie zna granic swojej wytrzymałości. Dlatego osobiście nie byłbym zaskoczony, gdyby tyranozaur miał go zabić w finale Odrodzenia. Sama walka byłaby zapewne dynamiczna, pełna napięcia i niecierpliwego wyczekiwania, który z nich zwycięży, a który upadnie.
Pozostawienie Distortusa przy życiu daje jednak twórcom furtkę na przyszłość. Możliwość powrotu na Wyspę Świętego Huberta w potencjalnym sequelu do Jurassic World Odrodzenie. Podsumowując, gdyby w finalnej wersji filmu doszło do starcia Tyranozaura i Distortusa Rexa, mielibyśmy pełną emocji walkę dwóch szczytowych drapieżników wyspy. Zabicie Distortusa mogłoby wywołać oburzenie u części fanów i zasugerować, że twórcy wolą trzymać się bezpiecznych, przewidywalnych rozwiązań. Co więcej, taka walka mogłaby odebrać powód, by w przyszłości wracać na Wyspę Świętego Huberta. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym materiale. Jeśli się Wam spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Z tej strony był oczywiście Czaszko Chrup i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!